jak liczyć czas pracy kierowcy, to tak troszeczkę, troszeczkę teorii, przypomnienia być może tym z Was, którzy, którzy od niedawna to robią albo którzy w ogóle zaczynają dopiero to robić. Więc ten czas pracy kierowcy, zawsze kierowcy liczą sobie inaczej, a inaczej mówią o tym czasie pracy kierowcy przepisy. Więc jeżeli chodzi o ten czas pracy kierowców, tu mamy taki przykład, przykładowy dzień, gdzie kierowca najpierw jechał trzy godziny, potem ustawił na tachografie łóżeczko, łóżeczko jedną godzinę, potem dwie godziny jechał, potem znowu łóżeczko dwie godziny i potem trzy godziny znowu jechał. I teraz z punktu widzenia kierowcy bardzo często od tej godziny szóstej, którą widzicie na osi, na osi czasu, do godziny siedemnastej, dla kierowcy to jest czas pracy. Kierowca jak pójdzie do sądu pracy, to będzie zawsze mówił, że od szóstej do siedemnastej pracował. I to jest jego ewidencja czasu pracy, on pracował. Natomiast przepisy mówią troszeczkę co innego. Mówimy tutaj o ustawie, o polskiej ustawie o czasie pracy kierowców. Zatem mamy tak zwane P piętnaście, czyli przerwę, przerwę śniadaniową piętnasto, piętnastominutową i to jest tutaj, ja spróbuję moją strzałkę czerwoną sobie włączyć, tak żeby Wam trochę popokazywać. Więc z tego odpoczynku jednogodzinnego, z tego łóżeczka, który, który tutaj kierowca, kierowca ustawił, zgodnie z ustawą o czasie pracy kierowców, z kodeksem pracy też, będzie piętnaście minut zaliczone do czasu pracy jako przerwa śniadaniowa, czyli jeżeli wymiar czasu pracy w danym dniu jest większy niż sześć godzin, należy się kierowcy dodatkowa przerwa śniadaniowa płatna jako czas pracy. Natomiast kierowca, no w tym przykładzie akurat, mimo że tylko przejechał trzy godziny, ale potem miał odcinek dwugodzinny, czyli łącznie ten czas jazdy ciągłej wyniósłby pięć godzin, musiał stanąć na co najmniej czterdzieści pięć minut. No i akurat stanął na godzinę, czyli łóżeczko ustawił przez godzinę, z czego piętnaście minut zabraliśmy mu płacowo do czasu pracy, natomiast czterdzieści pięć minut to będzie ten, ten odpoczynek w jeździe ciągłej, zaliczony tu w tym, przykła-, przy, w tym przypadku do tak zwanego dyżuru pięćdziesięcioprocentowego. I potem kierowca jedzie dwie godziny i znowu staje, ustawia łóżeczko dwie godziny. I teraz łóżeczko, do czego liczyć łóżeczka? Takie nadmiarowe łóżeczka, no bo młoteczki wiadomo, to będzie czas pracy, natomiast te odpoczynki ustawiane na tachografie, to będzie zależało od zapisów w dokumentacji wewnątrzzakładowej. W waszych obwieszczeniach o systemach czasu pracy, jeżeli nie zatrudniacie więcej niż pięćdziesięciu pracowników, warto taki dokument mieć, bądź w regulaminach pracy, regulaminach wynagradzania, jeżeli zatrudniacie powyżej pięćdziesięciu pracowników. W tym przykładzie ja zaproponowałem takie ustawienie bezpieczne, czyli jeżeli kierowca ma robić co najmniej czterdziestopięciominutowe przerwy i one mogą być zgodnie z ustawą o czasie pracy kierowców czasem dyżuru, tak zwane dyżurem pięćdziesięcioprocentowym, no to te dwie godziny wrzuciły mi się tutaj w moim przykładzie do tego dyżuru pięćdziesięcioprocentowego, ale wcale tak nie musi być.
Teraz jak ja sobie przyjąłem jakie parametry? Przyjąłem sobie następujące parametry, to jest tylko i wyłącznie treningowo, żebyście się nie przywiązywali do tej kwoty. Ustawiłem sobie tutaj wynagrodzenie za godzinę pracy czterdzieści złotych. Nie ma to znaczenia, jakby to jest tylko przykład, tak, żebyście to zrozumieli. Więc do czasu pracy na pewno nie będziemy wliczali zgodnie z ustawą o czasie pracy kierowców odpoczynków dziennych, czyli tych niebieskich kolorów na początku i na końcu, czyli tam, gdzie kierowca rozpoczynał i kończył swój dzień pracy. Do czasu pracy wliczymy na pewno osiem godzin jazdy na sto procent, do tego piętnaście minut przerwy śniadaniowej, czyli ra-, razem da nam to osiem godzin i piętnaście minut C P, czyli czasu pracy. Pomnożymy przez czterdzieści złotych, wychodzi trzysta trzydzieści złotych. Jeżeli do tego dołożymy dyżur pięćdziesięcioprocentowy, który, uwaga, nie jest czasem pracy, jest oczywiście, musi być zapłacony, ale nie jest czasem pracy, czyli nie generuje nam chociażby nadgodzin. Mimo że wymiar czasu pracy, jakbyśmy od szóstej zaczęli i nawet zrobili osiem godzin, czyli do czternastej byłby zakończony ten wymiar ośmiogodzinny, no to normalnie byłyby raz, dwa, trzy nadgodziny, tak, od czternastej do siedemnastej. Ale że dyżur nie jest czasem pracy, w związku z tym tutaj i jeszcze wymiar czasu pracy w systemie równoważnym możemy wydłużyć, zatem tutaj nie wiemy tak naprawdę, bo ja w tym przykładzie nie pokazuję, czy będą tutaj nadgodziny, czy nie. Natomiast na pewno dyżur nie będzie wliczony do czasu pracy. Ma być on na ewidencji czasu pracy wykazany w osobnej pozycji zatytułowanej dyżur. I w tym przykładzie dyżur pięćdziesiąt procent, czyli połowa stawki godzinowej. Czyli jeżeli stawkę godzinową mieliśmy czterdzieści, połowa stawki to będzie dwadzieścia, zatem mamy dwie godziny i czterdzieści pięć minut dyżuru razy dwadzieścia złotych to jest pięćdziesiąt pięć złotych. Więc łącznie za taki dzień pracy zapłacilibyśmy trzysta osiemdziesiąt pięć złotych, zakładając to, co mówię, oczywiście, że nie ma nadgodzin, no bo to będzie zależało od wymiaru czasu pracy. Jeżeli byłby to system podstawowy, owszem, nadgodziny w tym przykładzie by się pojawiły, bo gdybyśmy nawet wyłączyli te dyżury z czasu pracy i przesunęli od szóstej te osiem godzin, wyłączając dyżury, no to tutaj do czternastej prawdopodobnie by się nam pojawiły tutaj, tak, pojawiłyby się, mogłyby się pojawić nadgodziny. Więc, więc, ale założenie jest takie na razie, żeby wam wytłumaczyć, jak to w ogóle ten czas pracy jest liczony. Dobra, to był jeden przykład. Kolejny przykład, gdzie tutaj już przy odpowiednich zapisach w dokumentacji wewnątrzzakładowej możemy te nadwyżki łóżeczka, możemy albo chcemy, czy możemy, zależy od zapisów, możemy potraktować jako tak zwane nieusprawiedliwione postoje, które zgodnie z ustawą o czasie pracy kierowców nie wliczamy tak naprawdę do niczego, czyli nie jest to czas pracy, nie jest to czas dyżuru, będzie to tak zwane N P O, czyli nieusprawiedliwiony postój, ale wa- ważne, dlaczego tutaj tylko część jest zaznaczona jako nieusprawiedliwiony postój, a nie cały dyżur, dlatego że kierowca niestety tak sobie poukładał ten dzień pracy, że jechał trzy godziny, tu jechał dwie, czyli musiał stanąć na czterdzieści pięć minut i potem, e, i potem musiał stanąć i potem znowu jedzie, więc mu-, musi zrobić kolejny odpoczynek, znowu jedzie trzy godziny, więc musi zrobić kolejny, kolejny odpoczynek.
W tym przykładzie mamy tego N P O troszeczkę mniej niż, niż cały ten, cała ta aktywność. Nie zawsze tak to się układa. Już pokazuję dalej. OK. Więc czas pracy. Do czasu pracy znowu wliczymy osiem godzin piętnaście minut, ale dyżuru będzie mniej, bo tego dyżuru będzie godzina trzydzieści, więc nie będzie, nie będzie tego dyżuru tyle, co w poprzednim przykładzie, więc łączne wynagrodzenie będzie N P O, czyli nieusprawiedliwiony postój na godzinę i piętnaście minut, czyli to da nam razem kwotę trzysta sześćdziesiąt złotych. Podkreślam jeszcze raz, to są tylko przykłady. Te przykłady zrobiłem po to, żebyście potem w prezentacji je dostali, żebyście mogli sobie na spokojnie, szczególnie ci z Was, którzy zaczynają tę przygodę z czasem pracy kierowców i z ewidencją, żebyście mogli sobie na spokojnie to przeanalizować.